Kontynuując temat ferii zimowych, zawitaliśmy dzisiaj parę kilometrów za Łomżę do stacji narciarskiej Rybno, gdzie spędzimy trochę czasu i pokażemy Wam, jak jeszcze można aktywnie spędzić ferie. Chociażby na 1500-metrowych trasach zjazdowych i na ponad 5 hektarach fajnej powierzchni do zabawy.
To mój debiut, że tak powiem, już jestem porządnie pobijany i co mogę powiedzieć więcej?
Ale debiut w tym roku czy ogólnie?
Ogólnie.
Co Pana skłoniło do przyjazdu tutaj?
Moi przyjaciele mnie namówili i tak wyszło.
Który raz w tym roku w Rybnie jesteście?
Drugi.
I jak się podoba?
Świetnie.
Górki są wymagające czy takie średnie?
Nie, dużo snowboardzistów i rozjeżdżony śnieg, przez to są muldy i trzeba omijać. A tak warunki dobre.
A jeżeli jeździ się na narty, to z reguły gdzie?
W góry.
Można porównać góry do tego, co tutaj jest?
Można.
Przynajmniej dla początkujących.
Dla początkujących tak. Fajny, łagodny stok, można się nauczyć jeździć na snowboardzie, na nartach. Właśnie chcę spróbować troszeczkę na snowboardzie tutaj. Przyjadę w przyszłym tygodniu i sobie pojeżdżę.
Który raz masz narty na nogach?
Trzeci.
I jak ci idzie?
Dobrze.
Bez kijków dajesz sobie radę?
Mhm.
A powiedz, który raz tutaj jesteś?
Trzeci.
Brałeś jakieś nauki od instruktorów, czy tak po prostu sam z siebie, albo może z tatą się uczyłeś?
Raz. Z instruktorem.
Jeżeli ktoś chciałby nauczyć się jeździć na nartach, bądź też na snowboardzie, to można również nauczyć się u was. Jak często korzystają osoby przyjeżdżające właśnie z takich lekcji?
Codziennie korzystają, od rana do wieczora mamy <clears throat> zajęcia zaplanowane tutaj, cały harmonogram dnia, także ludzie mają duże zapotrzebowanie tutaj na instruktorów, na naukę, chcą się uczyć jeździć, my ich uczymy i jak widać tutaj na stoku wszyscy zadowoleni jeżdżą sobie.
Jeżeli ktoś jest tak zielony jak ja, jeżeli chodzi o jazdę na i nartach, i na snowboardzie, bo ja jeżdżę głównie na sankach, <laughs> znaczy jeździłem, ile czasu potrzebuję, żeby się nauczyć jeździć?
To jest troszeczkę trudne pytanie, ponieważ zależy to od indywidualnych tak jakby zdolności manualnych osoby uczącej się. Przyjdzie pan na godzinkę, pługu hamującego spróbujemy nauczyć. Myślę, że będzie fajna zabawa.
Również na stoku trzeba pamiętać o zasadach bezpieczeństwa, jakie trzeba zachowywać.
Najważniejszą zasadą bezpieczeństwa na stoku jest używanie kasków. Polecałbym zajrzeć na naszą stronę skiriders.pl, tam mamy 10 przykazań FIS. To jest tak jakby 10 zasad prawidłowego używania i bezpiecznej jazdy na stoku.
Tak więc przede wszystkim, jeżeli chcemy, żeby było bezpiecznie, nie możemy zapominać o KK kasku.